Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodnik. Wprowadź drobne usprawnienie w zespole.
In my mind,
Ryby.
I wonder all the time,
Wprowadź korektę w portfolio.
when will I see you again?
Baran.
I wanna run away to you.
Sprzedaj to, co zbędne.
I wanna run away,
Byk.
run away to you.
Ustal wspólny cel na miesiąc.
One must wonder, I wonder,
Bliźnięta. Napraw drobiazg, który czekał latami.
thoughts of you in my mind.
Rak.
Wonder all the time,
Zrób rezerwację podróży lub warsztatu.
when will I see you again?
Lew. Postaw na mikrotrening zamiast planów.
Run away to you. I wanna run away,
Panna. Uporządkuj dokumenty i pliki.
run away to you. One must wonder, I wonder,
Waga. Współpracuj tam, gdzie role są jasne.
thoughts of you in my mind. I wonder all the time,
Skorpion. Oddziel pilne od ważnego.
will I see you again?
Strzelec.
Wanna run away to you.
Zaproś kogoś do projektu.
I wanna run away,
Koziorożec.
to you.
Naucz się nowego narzędzia.
One must wonder, I wonder.
Wszechświat przemawia każdego dnia. Subskrybuj i nie przegap żadnego znaku.